Dawid, gratulacje zwycięstwa. Na pewno najszybsza bramka strzelona przez ciebie, ale czy najszybsza w meczach, w których brałeś udział?
E, myślę, że najszybsza, no. Myślę, że nie zdarzyło mi się tak szybko strzelić bramki, ani stracić, ani strzelić jako zespół, więc e, na pewno fajna rzecz.
Po pierwszych dziesięciu minutach było już dwa do zera dla Arki. Zapytam, czy, czy nie uśpiło to trochę naszej czujności i czy taki był plan, żeby się cofnąć po tych trafieniach?
No myślę, że takiego planu nie było, żeby się cofnąć, ale y, Piast jakby dobrze, dobrze jakby operował piłką na naszej połowie i było ciężko tam e, wyjść z kontrą, więc myślę, że nie taki był plan, ale to też taka, myślę, trochę próba charakteru, no bo jednak wygrywając dwa zero i, i przez tak naprawdę cały mecz się bronić, bo, bo przeciwnik mocno naciskał, to, to też jest taka fajna rzecz i, i taka próba charakteru, tak jak mówię, na, dla nas w tym meczu.
Z perspektywy boiska te, ten rzut karny dla Piasta i, i ten brak rzutu karnego dla Arki, jak to wyglądało?
Szczerze mówiąc, tej sytuacji nie widziałem dokładnie z boiska, gdzieś oglądałem ją teraz w powtórce. Myślę, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no jakby sędzia odgwizdał karnego, to tak jak odgwizdał, to może się tą decyzją wybronić i, i tak samo w drugą stronę, jakby nie odgwizdał, to też mógłby się wybronić, więc e, sytuacja taka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Przed nami dwumecz z Górnikiem Zabrze i zapytam cię jeszcze o to, czego ty się spodziewasz przed tymi dwoma meczami?
No na pewno e, bardzo ciężki przeciwnik, e, grają dobrze w piłkę i, i myślę, że to jest takie kolejna próba charakteru, takie wyzwanie dla nas. E, musimy sobie po prostu podnosić poprzeczkę z każdego meczu e, wyżej, bo, bo tak jak po, po Białymstoku mieliśmy taką sportową złość w sobie i co myślę pokazaliśmy od początku w tym meczu, to tak jak teraz e, nie może tego znowu zabraknąć. Musimy wyjść z takim samym nastawieniem na, na Górnik w tych dwóch meczach i po prostu dać z siebie wszystko i powalczyć o zwycięstwo.